Cześć, witam. Ostatnie chyba wyjście w tym roku. Właśnie wykopałem boratynkę. Nie chcę przybliżyć. Nie zrobić. O, ostrości jest. Boratynkę. Dopiero co wszedłem na pole. Nie wiem, jakieś dobre 50 metrów. Przyszedłem. Pole dość obszerne. Ze zgodą rolnika, że można szukać. Zobaczymy. Wyszedł jeszcze przed chwilą jeden pfennig pruski. O, pole obiecujące. Zobaczymy, jak tam dalej. Postaram się kręcić wszystkie sygnały. Na razie. Tutaj mamy sygnał jakiś. Odłączę tylko słuchawki. 64. Wykopiemy, zobaczymy, co to jest. Ciężko jedną ręką. Słuchawki wek. Jeszcze. Dlatego wolę już wykopane sygnały. Przynajmniej lżej się kopie, jak się ma telefon w ręce. Jeszcze coś tam zalega. Zobaczymy teraz. Chyba jest w dziurce. Jakieś musiało być maleństwo. O! Proszę zobaczyć. Jest moneciak prawdopodobnie, albo guzik. Jeszcze nie wiem. Guziczek. No name. Z jakąś obwódką z tyłu.
O. No szkoda, że nie monetka. Dobra, lecimy dalej. Następny sygnał. Coś w okolicach 64, prawdopodobnie jakaś monetka. Ach, już wykopany, nie będę się męczył. O, jest coś. Boratynka następna. Przed chwilą jeszcze trochę było kopania tam. Śmieci też jest trochę na tym polu. Tak, jest tu boratynka. Może wyostrzy. O, teraz widać. No, w stanie lichym, nie ma się co dziwić. Dobra. Przed chwilą jeszcze, kilka metrów wcześniej, wyszło coś takiego, nie filmowałem akurat tego. Dość spore, jakaś podziałka. Nie mam pojęcia na razie, co to jest. Widać dokładnie. Nie wiem, w każdym bądź razie tutaj jakieś pokrętło od czegoś coś się ustawiało. No nie wiem, nie wiem. Bardzo przyjemna znajdka. Na polu trochę śmieci, ale da się kopać. Boratynka następna, także no dobra, jedziemy dalej. Tutaj mamy następny wykopany sygnał. Już nawet widać w bryłce coś jest. Zobaczymy. Okrąglutkie. Jest to na pewno jakiś moniaczek. Tylko że jest w stanie niestety agonalnym. Nie chcę wyostrzyć. No. Zapewne będzie to jakiś Hitlerek albo PRL. Strasznie oblepiony, leciutki, coś myślę, że cynkowy. Dobra. Kopiemy dalej. Następny sygnał. Trochę tutaj śmieci pozłotka się nakopałem jak głupi. Już wykopany. Borka następna. Trochę złamana. Nie chcę coś o ostrości złapać. Widać. Kurde, szkoda, bo w ładnym stanie nawet wszystko było widoczne.
No, coś ostrości ostatnio nie łapie. No trudno. W każdym razie musicie mi uwierzyć na słowo. No szkoda, szkoda złamana. No trudno. Same boratynki wychodzą, nic innego. No i dużo śmieci. A jeszcze trochę czasu mamy przed zmrokiem, także jedziemy dalej. Następny sygnał. Dość mocny. 66. O, tu coś jest. O, mamy wykopane. Następna boratynka. Wysypało tego trochę. Ta przynajmniej cała. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało po umyciu. Teraz naprawdę wszystko zabrudzone, zabłocone. Cały czas padało. A ta koronna dla odmiany. Przed chwilą wyszła jeszcze jedna monetka. Też strasznie w lichym stanie. Nie wiem co to. Kurde, i zgubiłem boratynkę teraz. No dobra, jak będzie następny sygnał, to to będę kręcił dalej. Już mamy wykopaną. Już się powoli ściemnia, więc nie filmuję tak w całości. Następna boratynka, zdecydowanie boratynkowe pole. Nie chcę coś, kurde, wyostrzyć tego. Może włączymy. O, następna boratynka. Także no, sporo tego dzisiaj już nakopałem. No, sporo. Zależy jak dla kogo sporo. Także fajnie, fajnie. Jeszcze trochę będzie ciemno. Nie wiem, czy uda się coś kręcić po zmroku, ale zobaczymy. Następny sygnał. Już ją widać. O, tym razem nie boratynka. Coś innego. Solidzik. Nie wiem, czy będzie widać. Kurde, o.
Solid. Także no, coś weszło innego niż boratynka. Nie chcę trzeć za bardzo. No ale stan nie jest zły. Jak na takie kruche monetki. No dobra, jedziemy dalej. Następna monetka. Co tuż mamy? Chyba boratynka. Nie jestem pewien. Momencik, zdejmę rękawiczkę. Przetrzymy trochę w palcach. Tak, to zniszczona już boratynka. Niestety prawie nic na niej nie widać. No, ale tutaj kawałek, o, można odczytać. No cóż, dobra. Już się całkiem ciemno zrobiło. Także jeszcze mam kawałek pola do samochodu. Będziemy śmigać dalej. Dobra, na razie. Tutaj mamy następnego moniaka. Nawet nie zdążyłem go wykopać, bo już leżał sobie na ziemi. Jeden pfennig 1856. I powiem, że stan naprawdę miodzio. Także prawie na koniec pola. Fajna znajdka jeszcze. No zobaczymy, jeszcze kawałek jest. Może coś wykopię. Na koniec zrobimy podsumowanie. Tam już w samochodzie będzie jaśniej troszkę. Także no miły akcent na koniec. Dobra, to tyle na razie. Dobra, wróciłem właśnie z pola. Kulka ołowiana, jakieś coś, jakieś maszyny z pokrętłem, jakaś skala. Nie wiem, co to jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć boratynek. Dwa guziczki.
Jeden taki, drugi taki. Jakaś następna kuleczka mała ołowiana. Plomba ołowiana. No to, co mnie dzisiaj najbardziej cieszy, to solidek. Jeszcze takiej odmiany nie mam, także naprawdę fajna sprawa. No tutaj jeden pfennig. A to jest jakaś pokrywka od czegoś, także to wszystko. Dzięki, na razie.